Witam, tu Clipperman i jest ze mną.
Price!
Dobra, chyba nie musisz tak krzyczeć. Okej, pewnie widzicie nasz ekwipunek i się zastanawiacie, co będziemy robić.
Do ekspansji!
A nie, a bo okłamałem Price'a, nie robimy żadnej ekspansji. Idziemy na poszukiwanie redstone'a.
Wiedziałem! Czyli taka ekspansja.
Nie, no
Do kopalni. Ekspansja.
nie, nie, nie do kopalni.
To samo.
Już jak widzicie, to
To będzie nasza kopalnia.
po prostu będę kopał w dół. Film będzie w przyspieszeniu. Okej, to... A, i będziemy przez cały ten czas będziemy spróbowali jak najbardziej oświetlać, dlatego mam pochodnie. I
Nie ma to jak 13 pochodni.
będziemy mówić z wami podczas przyspieszenia. A więc super przyspieszenie. Okej, nagrywam sam. No, po prostu sam nagrywam. Okej. No cóż, kopię tu sobie. Aha, nie nagrała się druga część przyspieszenia. Nie wiem dlaczego. Musiałam przez przypadek nie nacisnąć nagrywania. A więc tak. Nie wiem, chyba muszę dodawać więcej tagów. Bo naprawdę 20 oglądnięć? To jest naprawdę mało. Nie wiem, w tym filmiku, o jak widać, znalazłem żelazo. W tym filmiku spróbuję je trochę więcej zdobyć. To znaczy wymyślić tagów Minecraft, Mine, spacja, craft. W ogóle naprawdę dużo muszę znaleźć tych tagów, bo zauważyłem, że ci kultowi nagrywaliści let's playów, na przykład CTSG lub JJ Joker. Okej, jak widzicie, właśnie skończyłem, na zewnątrz jest chyba noc, więc jesteśmy na wysokości
No, dość niskiej.
13. No, jeszcze pokopię trochę w dół schodkami.
No bo drabin już, jak widzicie, nie mamy.
No, dokładnie. No, widać, że ciemno się coraz bardziej robi.
Zostawiałeś pochodni?
Nie no, to jasno było.
No, dziwne.
Dobra. Jak się pojawi ten tak zwany admin block, nazywany bedrockiem, wtedy dopiero zaprzestaniemy kopania.
A admin block to jest ten, co się nie da rozwalić.
Tak, żadny możliwy kilof, nawet diamentowy.
A mam takie pytanie.
No.
Da się zrobić kilof
O, właśnie widać. No.
z obsydiana?
Nie.
Dobra, to teraz zaczynamy kopać sobie.
Sześć.
Tak. Oj kurde. Jak widzicie, za nisko. Okej. Przyspieszamy? Price, jak myślisz? To też przyspieszyć?
Da.
Dobra, podczas tego przyspieszenia również będziemy gadać? Na pewno? Albo ewentualnie nie przyspieszę. Tak, Price, przyspieszamy?
Da.
Zachowujesz się jak jakiś niedorozwinięty.
Ehe.
Więc, dobra, super przyspieszenie. Okej, udało właśnie nam się znaleźć redstone.
Czerwony.
On zaczyna świecić. No może. On zaczyna świecić.
Jak go się puknie.
No, jak widać teraz trochę tak się zaświecił. Dobra, rozwalać się z tego co wiem, tylko żelaznym i wyż. O, widzisz? Widzicie, nagle zgasło. O, a teraz jak puknąłem, to znowu zaczęło się zapalać. Jak zbierzemy dosyć dużo go,
Magia.
to wam pokażę różne mechanizmy. Może kolejką się zajmiemy?
Tak, ale do kolejki, jak pewnie wiesz, chyba że z górki potrzebne są złote szyny, a złota, jak widzisz, nie mamy.
Nie wiem, ale chyba nadal działają jeszcze boostery. O, i żelazo.
Złoto.
Proszę.
Wiedziałem, że wygadasz o złocie. Widzicie? Gadajcie o złocie, a będziecie wielcy. To wielcy.
Wielcy?
To mleko nic nie daje. Wciskamy wam.
No, dokładnie.
Ja nie piję mleka, jestem wysoki. Mój kolega pije mleko, a jest wysoki.
Ja.
Nie ma to jak złoto.
A Price mówi, że to ja gadam o przyjemnych rzeczach.
No.
Teraz da się kamiennym?
Nie. No.
No, może na jedne tory. Tak.
Ile masz? 6. Idealnie. Gorzej gdyby 5. Tak samo ja znalazłem kiedyś 2 diamenty. I jak wiecie, nie mogłem sobie zrobić diamentowego kilofa do zrobienia portalu.
Właśnie, pozbieramy trochę od... To znaczy najpierw musimy diamenty znaleźć. Jak znajdziemy diamenty, to oczywiście...
Może pokopiemy trochę w dół.
A na jakiejś jest wysokości.
Się nie. No jeszcze troszeczkę.
No, rzeczywiście mogę trochę pokopić.
A, jo, ty jedną kratkę ten w dół i lapis lazuli. Jeszcze jedną kratkę w dół, diamenty. 6. Nie, 9.
No, oj, jak widzicie, już myślę.
Jo, jeszcze jedna kratka w dół, jaskinia i pełno ten obsydiana.
Aż mi się nie chce zbierać tego. Nie wiem, jakoś tak węgiel się długo zbiera.
A czerwony proszek to niby nie?
A czerwony proszek jest bardziej przydatny niż węgiel.
Nie.
Jak nie?
Przeżyjesz bez tych wszystkich instrukcji.
Jakiejś instrukcji.
Nie instrukcji, tylko mechanizmów.
No, mechanizmy są fajne.
I
Na przykład, o!
no fajne, ale przeżyjesz. Ale no tak już bardziej trudniej jest, jeżeli nie masz, jeżeli palisz tym.
Ej, widzicie te kropeczki? Co to za kropeczki tutaj?
Te czarne?
No?
No jak się kopie, to takie coś.
No, nie kopię teraz.
Nie wiem, jakiś dym z
Może jak... Bo ten... Jeżeli się przekopie bedrock, czyli tylko na creative mode, to wtedy się takie...
Jest się nigdzie.
Ej, co my gadamy? Aha! Bo myślałam, że ten... Że to też przyspieszenie, a to nie jest przyspieszenie. My ciągle do was gadamy.
Aha, bo...
Oj, coś mi się wydaje, że ten odcinek będzie podzielony na dwa party.
Czyli?
Na dwie części. I pewnie tak zrobimy. Na pewno tak zrobimy. O, jeszcze się nie skończył.
Ach.
Mami?
Wykrakałeś. Dobra, mamy już 19 czerwonego proszku.
No. Ło. Ło. Co to jest?
Co?
No popatrz. Jaki? Poczekaj. Lol, gram na far i jest tam mgła. Ale ekstra efekt. Wy to widzicie? Idę i pojawia mi się nagle pochodnia. A chwila, a jak będę częściej stawiał pochodnie? Tutaj zaczyna się już. Ale fajne. <laughs> Jakie to fajne.
Można się fajnie pobawić.
Niby jak. Pewnie jest noc, mówiłem.
Może kopy tutaj gdzieś. Może znajdziesz redstone, bo redstone no, występuje, ale chyba rzadziej na takiej niskiej. Aż tak niskiej.
Nie, redstone?
<clears throat> Chwila, żeby nie ściemniać, zaraz zrobię przerwę i wam dokładnie powiem, gdzie się najczęściej pojawia redstone. Więc do zobaczenia za chwilę. Oj, do zobaczenia za chwilę. Okej, nie znalazłem żadnej informacji.
No, więc będziemy albo ciągle szukać, albo będziemy się ciągle kłócić.
To tak. Mechanizmów wam nie pokażę. W następnym odcinku wam pokażę, jak zbiorę więcej redstone'a.
I innych materiałów.
To tak, jak mówiłem już w pierwszym odcinku, dodano sprint oraz blokowanie. To tak, teraz pokażę wam, jak wykorzystywać blokowanie, sprintowanie oraz różne takie. Tylko to tak, zwierzęta takie, no
Czy mi się wydaje, czy ty już to mówiłeś?
nie, ale teraz chcę coś powiedzieć innego. To tak, zwierzęta po puknięciu uciekają. Jeżeli na przykład, załóżmy, że to świnia. <laughs> Jak to brzmi? Załóżmy, że to świnia. A dobra, załóżmy, że to świnia, nie?
No.
I tak. Podwójnie naciskając wóz, czyli sprint, zaczynamy sprintować. Jeżeli podczas tego sprintu uderzymy owcę... O. Nie wyszło. Jeżeli podczas tego sprintu uderzymy owcę... O, proszę, tak fajnie odlatuje.
I od razu się zabija?
Tak, bo wtedy zadawane są ciosy krytyczne. A więc to tyle.
Mhm. Interesujące.
My teraz powydobywamy redstone'a.
Z naszej kopalni.
Innych materiałów. Zobaczymy się, kiedy będzie ciemno. I wtedy wam pokażę inne zastosowania,
A dlaczego akurat jak będzie ciemno?
bo wtedy się pojawią łucznicy, na których akurat mi zależy. I pająki, żeby zdobyć ten...
Liny.
Tak, liny dokładnie. I spróbujemy zapolować na płyty.
Ryby. Na jakie płyty?
No, płyty. Nie widziałeś, że w Minecrafcie są płyty?
Ale co to jest płyta?
To tak. Żeby nie lagowało, bo teraz akurat... Aha, wiem dlaczego laguje. Gram na...
Bo grasz na far, żeby zobaczyć tamtą mgłę w kopalni.
Dobra. Okej. To tak. Płyty były dodane... Nie wiem, kiedy były dodane. To tak, zakładajmy, że to jest diament. O, chwila.
Nie. Chwila, zaraz, dobra. Okej, więc tak. Zakładajmy, że to jest diament. To jest diament. To nie jest redstone, to jest diament. Robiąc takie coś, to wychodzi nam szafa grająca. Tylko że to jest akurat nie szafa grająca, tylko coś innego. Tym będziemy się interesować później.
Że do zrobienia dzwonku to jest.
Tak.
Naprawdę szafa grająca potrzeba diamentu?
Mhm. Chwila. O. Może będziecie słyszeli coś. Oj, co za lak. Nie rób mi tego, Minecraft. Wracam za chwilę. No nie wiem.
Dobra, nie wiemy, co to było, ale...
Okej, więc chwila, ledwo co ja słyszę.
Weź tak na 50.
Dobra. Teraz powinniście usłyszeć. Więc tak, to jest szafa. To nie jest szafa grająca. To jest notebook.
Czyli?
Wydobywają się z niego nuty. Możemy je nastrajać. I na przykład mamy tam dwa dzwonki. Dwa takie. Jeden ustawiany na din, din. I drugi. Połączamy to kabelkiem, wszystko ładnie. Jeden jest. I potem repeat. To zajmiemy się później. Więc jest din. Tam inne. Din. Dun. I wiecie, tak to wygląda. Okej. Czym miałem się zająć?
Nie pamiętam.
Bo zaraz wracam. Przepraszam, mieliśmy drobne, że tak powiem, problemy techniczne.
Bardzo techniczno przywiązana na ziemię.
<laughs> Okej, co ja miałam zrobić? Aha, miałam pozbierać więcej redstone i poczekać gdzieś do...
Nocy.
Więc wracam za chwilę.